Najbardziej cenię w Kubie jego serce. Ja wcześniej nikogo takiego mogę powiedzieć, że nie poznałam, bo jest taką osobą, która w życiu nie umiałaby nikogo oszukać. Jest bardzo taki uczuciowy, wrażliwy. W tym związku bardziej Kuba jest takim marzycielem. Ja całe życie byłam taka bardzo mocno stąpająca po ziemi.
Co w Magdzie cenię najbardziej? Magda jest bardzo szczerą osobą, taką nieowijającą w bawełnę. Zawsze potrafi wysłuchać, zawsze potrafi coś doradzić. Nie jest taka obojętna, jak widzi, że mam jakiś problem, tylko od razu gdzieś tam mnie przepytuje i zawsze potem jakoś znajdujemy razem jakieś wspólne rozwiązanie. Pamiętam, jak Magda stała w drzwiach i poczułem taki stres i wow, że to się zaczyna dziać, nie? I że za chwilę Magda przyjdzie i tam no już za moment będzie moją żoną.
Widzieliśmy się dopiero przed ołtarzem. Już myślałam, że się rozpłaczę, ale właśnie też naszym założeniem było to, żeby się cieszyć tym dniem, a nie stresować.
Fajne uczucie szczęścia, radości, tego, że to się dzieje, że oboje tego w 200% chcieliśmy, że to było to, na co czekaliśmy. Nie bawiłem się na żadnej imprezie, na żadnym weselu tak dobrze jak na swoim. Parkiet cały czas był pełny. Ludzie byli zadowoleni. Też później jak pytałem po weselu, co tam, jak tam, no to wszyscy mówili, że naprawdę super.
Wydaje mi się, że była taka mega dobra energia. I jakoś tak wszyscy umieli się dogadać, wszyscy bawili się na maksa, każdy tańczył, nawet ten, kto nie lubi. Ta energia naprawdę była taka mega pozytywna, wszystko było właśnie takie bezstresowe i bardzo mi się podobało.
Magda jest najpiękniejszą kobietą dla mnie, no, dlatego jest moją żoną.
Kuba jest moim najlepszym przyjacielem. No i mam nadzieję, że tak zostanie, bo jednak chyba na tym powinien się opierać związek.